W tej lekcji chciałbym pokazać, w jaki sposób możemy utworzyć wirtualnego hosta, dzięki czemu możemy pracować z naszą stroną internetową na naszym komputerze osobistym w taki sposób, w jaki pracujemy z nią online, czyli posługując się docelową nazwą domeny, a nie nazwą localhost. Na samym początku musimy utworzyć katalog na naszym dysku twardym, w którym znajdą się wszystkie pliki WordPressa, czyli te pliki, które ściągniemy z platformy wordpress.org, a następnie je wypakujemy, wkleimy do tego katalogu i wykorzystamy je do tego, aby zainstalować WordPressa. Ja w moim przypadku utworzę taki katalog bezpośrednio w katalogu, w którym powiedzmy urzęduje WampServer, czyli na dysku C, WampServer, www i tutaj utworzę nowy katalog. I powiedzmy to będzie katalog z nazwą mojej strony, czyli Keylight. A następnie warto sobie zapisać ścieżkę dostępu do takiego katalogu, także ja przejdę do jego wnętrza, kliknę na ścieżce dostępu, skopiuję i zapiszę sobie w notatniku na samym dole. OK. I skorzystam z okazji i przeniosę tutaj świeże pliki WordPressa. Także w tym przypadku udało mi się przenieść pliki, powiedzmy, instalacji WordPressa do katalogu Keylight. I my teraz musimy utworzyć wirtualnego hosta, który będzie wskazywał na ten katalog. W tym celu musimy przejść do strony startowej WAMP serwera, czyli localhost. Zwracamy uwagę na sekcję narzędzia i znajduje się tutaj polecenie dodaj wirtualnego hosta. I tak, w pierwszym polu wpisujemy nazwę docelową naszej domeny. Także w tym przypadku będzie to moja domena, czyli keylight.com.pl. A w drugim polu musimy wprowadzić ścieżkę dostępu do katalogu, w którym znajdują się pliki WordPressa. Także ja wprowadzę tą ścieżkę, którą przed chwilą skopiowałem. I w tej sytuacji nazwa mojej domeny będzie wskazywała na tą lokalizację. A my musimy skorzystać po prostu z przycisku Start. W tym miejscu WampServer informuje nas o tym, że powinniśmy zrestartować DNS, to znaczy serwer DNS. I w takiej sytuacji musimy przejść do zasobnika. Korzystamy z prawego przycisku myszy, narzędzia i wskazujemy polecenie restartu. Musimy chwilę poczekać. OK. I ja powrócę do localhost. W tej sytuacji nowa pozycja pojawiła się na samym dole. Jest to keylight.com.pl, czyli właściwie nazwa domeny mojej strony, która faktycznie istnieje i na której można zakupić m.in. ten kurs. Jednakże po kliknięciu na tej pozycji Nie wyświetlam mojej strony online, tylko wyświetlam instalator WordPressa, który znajduje się na moim dysku twardym. Jest to możliwe m.in. dzięki temu, że WampServer przechwytuje nazwę mojej domeny, która faktycznie funkcjonuje w internecie i przekierowywuje przeglądarkę do folderu na moim dysku twardym. Także skłania przeglądarkę do tego, aby nie zajrzała do internetu, tylko po prostu do mojego dysku twardego. I tutaj powstaje pytanie, czy ja w takiej sytuacji mam dostęp do mojej strony internetowej. No dobrze, zobaczmy, jak to działa. Ja na razie może wyłączę WampServera. Także przechodzę do zasobnika i korzystam po prostu z lewego przycisku myszy. Zatrzymaj wszystkie usługi. Dobrze. Usunę ten fragment adresu i zobaczmy, czy mogę dostać się do mojej strony. Jak widać, moja własna strona jest nieosiągalna z poziomu tego komputera i właściwie cokolwiek zrobię, już nie będę mógł się do niej dostać. Mogę oczywiście skorzystać ze smartfona, z tableta i w ramach tej samej sieci dostać się do mojej strony internetowej, ale już nie na tej maszynie. Oczywiście powstaje pytanie, dlaczego tak się dzieje, pomimo tego, iż zatrzymałem wszystkie usługi WampServera. Mogę nawet wyłączyć WampServera. OK, i odświeżyć stronę. I mimo tego nie mogę dostać się do mojej własnej strony. To zachowanie ma związek z plikiem host, który znajduje się na naszych komputerach, a dokładnie w tej lokalizacji, czyli C, Windows, System 32, Drivers, etc, hosts i na końcu nie znajdziemy żadnego rozszerzenia, ale możemy go edytować za pomocą notatnika. Jeżeli napotkasz jakieś problemy w edycji tego pliku, to ja po prostu proponuję skorzystać z przeglądarki internetowej, wkleić nazwę host, edycja, problemy i poczytać. Ale zanim przejdę do tego pliku, ja ponownie włączę WampServera. No dobrze, włączyłem WampServera i mogę teraz przeładować stronę internetową i ponownie instalator zostanie uruchomiony. Ja w tym przypadku oczywiście nie będę wykonywał instalacji WordPressa, nie założyłem nawet nowej bazy danych, aby powiązać ją z tą instalacją, tylko po prostu usunę wirtualnego hosta. Na razie wpiszę localhost w pasku adresu. I tak, wykorzystując interfejs graficzny WampServera, właściwie nie znajdziemy tutaj żadnego polecenia, które pozwoliłoby nam usunąć ten wirtualny host. Także przejdźmy do zasobnika, lewy przycisk myszy, korzystamy z Apache i wskazujemy plik httpd vhost.conf. W tym dokumencie znajdę wpis, który odnosi się do nazwy mojej domeny, czyli keylight.com.pl i ta domena wskazuje właśnie na ten katalog. Jeżeli chcemy usunąć wirtualnego hosta, to po prostu zaznaczamy ten fragment, usuwamy i zapisujemy dokument, zamykamy i odświeżamy localhost. OK, i widzimy, że właściwa pozycja zniknęła z dolnej części ekranu. No dobrze, to zobaczmy teraz, co się stanie, jeśli wpiszę nazwę mojej domeny, czyli keylight.com.pl i w tej sytuacji ponownie uruchamiam instalatora. A to oczywiście ma związek z plikiem host.
Także muszę teraz przejść do tego pliku, a znajduje się właśnie w tej lokalizacji, czyli Windows System 32 Drivers etc hosts. OK, znajduję plik. Korzystam z prawego przycisku myszy, otwórz i korzystam z notatnika i klikam OK. Ale ja już właściwie otworzyłem ten dokument. OK, i przejdźmy do tego dokumentu. A wewnątrz znajdziemy wpis, który właśnie powoduje te problemy, czyli nazwa mojej domeny kieruje mnie na adres IP lokalnie. Także ten wpis został wygenerowany przez WAMP serwera. Ja teraz muszę go zaznaczyć i po prostu go usunąć. Zapisuję plik i zamykam dokument. I teraz jeśli przejdę do nowej zakładki i skorzystam z nazwy mojej domeny, to przechodzę do mojej strony online. No dobrze, mam nadzieję, że nie zagmatwałem za bardzo sprawy, ale chciałem pokazać te wszystkie niuanse z racji tego, iż uważam, że lepiej budować stronę internetową na naszym komputerze osobistym z wykorzystaniem wirtualnego hosta, którego nazwa pokrywa się z nazwą naszej przyszłej domeny. Pamiętajmy jednak o tych wszystkich niuansach, pamiętajmy o tym, że oczywiście możemy budować stronę wykorzystując localhost, a potem możemy podmienić nazwę localhost na nazwę naszej domeny i możemy to zrobić ręcznie, jak i z wykorzystaniem odpowiedniego pluginu, o czym już mówiliśmy wcześniej. A jeżeli decydujemy się na wirtualne hosty, których nazwy pokrywają się z nazwą naszej domeny, to pamiętajmy o tym, iż aby usunąć wirtualnego hosta, musimy skorzystać z pliku Apache httpd vhost.conf, a później musimy wyedytować plik host, który znajduje się na naszym komputerze. W przypadku systemów Windows dokładnie w tej lokalizacji. No dobrze, jeżeli chciałbym teraz odpalić instalatora WordPressa, który znajduje się w katalogu Keylight WAMP serwera, to wystarczy, że do nazwy localhost dopiszę nazwę po ukośniku tego folderu, czyli Keylight. Ale w tej sytuacji nie mam nawet utworzonej bazy danych, aby powiązać ją z tą instalacją, także to właściwie wszystko, co chciałem pokazać w tej lekcji.